Memoarrr, czyli memory pirackie od Pegasus Spiele. Całkiem ciekawa wersja memory. I tak, rozkładamy sobie pięć na pięć planszę. Kartę ze środka wyciągamy, ona tu jest wyłożona, tak. I układamy sobie, tasujemy skarby, na nie dajemy te wulkany. Wulkanów ma być o jeden mniej niż graczy, są trzy wulkany, bo gramy wszyscy, czyli cztery osoby. Każdy z nas ma prawo podejrzeć sobie trzy karty od danej strony, z której będzie zagrywał. I no ja sobie podejrzę, w ukryciu oczywiście, nie możemy innym tylko w ukryciu sobie podejrzamy i zasłaniamy. Czyli mam kraba, tak, zielonego, morsa różowego i e, pingwina na zielonym tle, tak. E, następnie e, no, któryś gracz rozpoczyna, tak. E, pierwsza odkryta karta to nie może być z tej trójki e, tego gracza rozpoczynającego, ani tych graczy innych, tylko któraś z, z tych tutaj ze środka. No co odkryje, pierwszą jakąś tam odkrywa. Pierwszy gracz odkrył morsa, tak? I to powiedzmy byłby ten gracz po mojej prawej, więc teraz moja kolej. Ja wiem, że tu miałem coś z zielonym, chyba pingwina, więc odkrywam. Jest inne zwierzątko, ale tło jest dżungla, tak? Więc się zgadza, więc jest ok, przeszedłem dalej. Teraz gracz tutaj. Jakby nie pasowało mu, nie wiem co tam, ale on by wiedział, więc starałby się do tej karty dograć. I tutaj albo pingwina, albo coś z zielonym, tak? Powiedzmy, że coś tam spróbuję, zobaczymy. No nie udało mu się, powiedzmy, że nie zapamiętał, tak? Nie ma ani zielonego, ani pingwina w tym miejscu. I teraz jemu się nie udało, kolej na tego gracza, który tutaj siedzi. I on da, e, teraz ma do tej karty e, odkryć i coś z lawą lub coś z krabem. Nie do tej mojej, tutaj, która była właściwa, tylko do tej, pomimo że nie była trafiona do mojej, to i tak musi do niej coś odkryć. E, może też by coś ze swojego odkrywał, powinien generalnie wiedzieć, co tam ma, ale my wiadomo, tutaj na potrzeby e, gry nie, nie wiemy. Trafił, tak, jest ten sam zwierzak. Aha, ten nie trafił, więc on dostaje pierwszy wulkan. Ma pierwszy wulkan, tutaj sobie daje tego wulkana, że go ma. I tak będziemy w kółeczko te chodzić, te karty odkrywać, aż te, to, wszyscy zbiorą te wulkany poza jedną osobą i ta jedna osoba dostaje sobie skarb. E, e, bierze ten skarb e, e, i tak, celem gry jest zebranie jak największej liczby rubinów. Nie liczby skarbów, tylko rubinów. Są różne ilości rubinów na tych skarbach. W przypadku remisu na, na rubinach liczy się e, z tych remisujących, kto ma więcej skarbów. Jeśli dalej będzie remis, no to liczymy, która karta pojedyncza ma najwięcej rubinów z tych tutaj jeszcze remi- ciągle remisujących osób.
Teraz jak się skończyła runda, to znowu tę karta zostaje u tej osoby, która ją zdobyła. Stasujemy znowu te nasze wulkany, dajemy na górę wulkany i rozpoczyna się kolejna runda. I rozpoczyna rundę osoba, która miała ptaków najmniej. Tu są takie ptaki na tych wulkanach i rozpoczyna osoba, która miała ptaków najmniej. E, czyli jeden, tak? Jeden, jeden ptak. E, ważne, żeby nigdy nie zmieniać e, tych, nigdy nie zmieniać e, tych pól, e, tych, lo, tych loka, lokalizacji. No chyba, że nam karta powie, o których kartach będzie za chwilę. E, e, zaraz, jedna, jeden błąd. E, pierwszy będzie ten, który nie miał najmniej, tylko najwięcej ptaków. Ten będzie, ten będzie pierwszy. Że yy, yy, gracz, który miał wulkan z największą liczbą ptaków, staje się nowym graczem startowym, nie najmniej. Czyli ten z pierwszym, z jednym ptakiem, to, to na pewno nie będzie graczem startowym. Najwięcej ptaków to jest tutaj, taki duży ptak, dużo ptaków ma być. To on będzie graczem startowym, e, bo jest tak, tak dużo, tu ich jest tam, nie wiem, siedem, tu jest trzy, a tam jest jeden, tak.
A tutaj jeden.
Więc pierwszym graczem startowym będzie ten z tą, z tą masą tutaj, chmarą ptaków. No i oczywiście znowu tasujemy wulkany, dajemy na górę i dalej, dalej, dalej sobie gramy. Teraz jeszcze co ze zwierzakami, bo możemy grać tak, z funkcjami. Tutaj mamy pokazane informacje, że zgadzają się zwierzaki, więc jest ok. Tutaj mamy pokazane, że zgadzają się tła, więc jest ok, tak? Tutaj mamy pokazane, że są różne, więc, więc nie, nie, nie udało się, więc ta osoba zdobywa wulkan i wtedy jest pomijana. Jak mamy wulkan, to osoba jest pomijana, czyli jakby generalnie po mnie mogę, kogoś, kogoś omija, tak? Kolejka szybciej to, to przechodzi. Co tu jeszcze mamy? No tutaj jest to zdobycie skarbu pokazane, a tu mamy funkcję zwierzaków, tak. Jak e, odkryję pingwina, ale muszę pamiętać, że e, odkryję pingwina, ale ta karta będzie się zgadzała e, którąś z cech, tłem lub tym pingwinem właśnie, z tą poprzednią. Więc jak trafiłem, dobrze odkryłem i mam pingwina, to mogę którąś kartę podejrzeć sobie. Poza oczywiście, e, znaczy te swoje trzy też mogę, ale to już powinienem pamiętać mniej więcej. Więc pingwin podgląda. Potem mamy takiego krabika. I ten krabik Że natychmiast wykonuje drugą turę, sprawia. Następnie jest, i to muszę natychmiast to wykonać. Jakby był znowu w kolejnej turze krabik, to znowu muszę. Więc to może być na plus, jak pamiętam, lub na minus, tak? Żółw, on nic nie robi, po prostu kolejny gracz przechodzi. Mors robi nam to, że na przykład wiem, że coś tam będzie pasującego, że zabraniam kolejnemu graczowi podnoszenia danej karty, tak? Więc to jest zakaz następnego gracza podglądnięcia konkretnej karty, a ośmiornica zamienia kartę, ale zamienia w, dokładnie nie po ukosie, tylko po granicznej linii. Więc jakbym odkrył kartę z ośmiornicą i byłby to oczywiście dobry ruch, żeby pasowała tłem lub tą ośmiornicą, no to mogę ją zamienić z kartą którąś tutaj obok leżących. Czyli namieszać generalnie innym w pamięci, tak? I to są te, te funkcje, ile ich tam jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć funkcji specjalnych. No i gramy, aż te wszystkie skarby zejdą do ludzi, do, wszystkich, do wszystkich. No i potem zliczamy te, te rubiny. Jak rubiny nie wyłonią, to, to liczymy e, liczbę skarbów. Jak liczba skarbów nie, nie wyłoni, no to karta, która ma najwięcej rubinów. No i trzeba pamiętać o tym, że jak są te wulkany, no to że ten, który ma z największą liczbą ptaków, ten zaczyna nową rundę. Nie ten, co najmniej, tylko ten, co najwięcej ptaków, ten zaczyna. No oczywiście jak skończyliśmy tutaj rundę, tak, bo wszyscy zdobyli te, poza jednym, zdobyli te wulkany, ktoś sobie wziął ten cały skarb, no to siłą rzeczy musimy te karty z powrotem sobie zakryć, tak? Bez zmieniania miejsca, tak? Że już mniej więcej pamiętamy też, co gdzieś tam w środku było. Więc zakrywamy. No i znowu będziemy którąś odkrywać jako, e, jako pierwszą. No trzeba oczywiście oddać te, te wulkany przetasowane. Skarb jedna osoba już ma, więc tych skarbów jest mniej. E, I pamiętamy, że ten pierwszy gracz nie odkrywa żadnej z tych trójek, tylko którąś ze środka odkrywa. Więc będziemy coraz więcej jakby mieli znajom-, znajomość odnośnie tych, tych kart ze środka. Chociaż siłą rzeczy możemy próbować, jak wiemy, że żadna z naszych nie, trójki nie, nie pasuje, to możemy próbować od razu, tak? Z którąś ze środka sobie odkrywać. Ale jak tego nie będziemy robić, to i tak mechanika gry każe nam temu pierwszemu odkryć coś ze środka, jako, a, nie z trójki. No ze środka lub z narożnika, tak? W, w regułach gry. Bardzo fajnie zrobiona, z klimatem memory pirackim, dlatego memoarrr. Fajna gra pamięciowa dla dzieci, dla całej rodziny. Polecamy. Od Pegasus Spiele. Dzięki.